Siemaneczko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemanko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie Scream Bum, czyli takie mini cirkoblitzy. Bardzo fajny pirobajer z tego co widziałem, za kilka złotych.
W opakowaniu znajduje się 6 sztuk. NEC to jest 9,9 grama na opakowanie.
No i co? No i zobaczymy, czy te bajery będą warte to kilka złotych.
Może nas zaskoczą, zobaczymy. Lecimy dalej.
Ło, nie poleciało pierwsze. Idzie drugie. Zobaczymy, czy to się wzniesie. Ło! Powiem wam, oglądałem testy tego, ale takiej szybkości się nie spodziewałem. Nagram wam teraz tak trochę z oddali, żebyście widzieli cały zakres tego. <laughs> Ale się odbija ten pisk. Zajebiste.
Ty no, fajny bajer, nie?
<laughs> Zajebisty. Mi się podoba.
Zaskoczyło mnie.
Teraz mamy trzy ostatnie. Ja się odsunę, żeby lepiej nagrać, a ty podpalaj. Lecą teraz trzy. Ale się odbija echo od tych świstków. I co sądzisz o nich?
No powiem ci, że czegoś takiego jeszcze nie odpalałem.
Trochę nowość dla nas to, bo zawsze sobie testowaliśmy jakieś bączki, co kręciły się na ziemi, ale takiej torpedy w górę z takim świstem jeszcze nie było <laughs> w naszych rękach.
No ale naprawdę coś innego. No fajne, fajne.
Coś innego, no.
Trwa to naprawdę krótko, ale naprawdę fajny bajer.
Tak jest. Także jeżeli spodobał się wam teścik, szybki teścik tego pyrtka, <laughs> że tak to nazwę, to zostawcie łapkę w górę, też napiszcie ocenki, ja tam daję mocne takie 8, nawet z plusem na 10, bo bardzo fajny bajer ogólnie.
No ja też bym takie, no takie 9 bym dał.
No więc wy napiszcie, jak oceniacie
Dzięki za oglądanie.
i trzymajcie się.
Na razie.